Pewien bezrobotny starał się o stanowisko sprzątacza w Microsoftie. Dyrektor personalny przyjmuje go i każe zaliczyć test na zamiatanie podłogi, po czym stwierdza: Jesteś przyjęty, daj mi twój e-mail, wyślę ci formularz do wypełnienia oraz datę i godzinę, na którą masz się stawić w pracy. Zrozpaczony człowiek odpowiada: Nie mam komputera, ani tym bardziej e-maila. Wtedy personalny mówi mu, że jest mu przykro, ale ponieważ nie ma e-maila, więc wirtualnie nie istnieje, a ponieważ nie istnieje, więc nie może dostać tej pracy. Człowiek wychodzi przybity, w kieszeni ma tylko $10 i nie wie, co ma zrobić. Przechodzi koło supermarketu. Postanawia kupić 10-kilową skrzynkę pomidorów. Potem chodząc od drzwi do drzwi, sprzedaje cały towar po kilogramie i w ciągu 2 godzin podwaja swój kapitał. Powtarza tę transakcję jeszcze 3 razy i wraca do domu z $60 w kieszeni. Uświadamia sobie, że w ten sposób może z powodzeniem przeżyć. Wychodzi z domu coraz wcześniej, wraca coraz później i tak każdego dnia pomnaża swój kapitał. Wkrótce kupuje wóz, później ciężarówkę, a po jakimś czasie ma już całą kolumnę samochodów dostawczych. Po 5 latach mężczyzna jest właścicielem jednej z największych sieci dystrybucyjnych w Stanach. Postanawia zabezpieczyć przyszłość swojej rodziny i wykupuje polisę ubezpieczeniową. Wzywa agenta ubezpieczeniowego, wybiera polisę i wtedy agent prosi go o adres e-mail, aby mógł wysłać mu propozycję kontraktu. Mężczyzna mówi mu wtedy, że nie ma e-maila. Ciekawe, mówi agent, nie ma pan e-maila, a zbudował pan to imperium? Niech pan sobie wyobrazi, czego dokonałby, gdyby go pan miał. Mężczyzna zamyślił się i odpowiada: zamiatałbym w Microsoftie.